Niedawno Magdalena Stępień wróciła na Instagram. Przebywająca od dłuższego czasu w Izraelu celebrytka poinformowała o stanie zdrowia walczącego o życie synka i pokazała nawet jego zdjęcie ze szpitala z tatą, Jakubem Rzeźniczakiem. We wtorek Magda, której pociecha zmaga się z nowotworem wątroby, po raz kolejny zwróciła się do obserwatorów z prośbą o pomoc. Była partnerka piłkarza uruchomiła drugą już zbiórkę funduszy na leczenie małego Oliwierka. Tym razem Stępień potrzebuje zebrać ponad 500 tysięcy złotych. Dzień po prośbie o wsparcie zrzutki kobieta znów odezwała się do fanów za pośrednictwem Instastories. Była uczestniczka Top Model tym razem przybliżyła nieco sytuację chorego maluszka. Kochani, chciałam wam jeszcze o czymś powiedzieć. Kolejny raz chciałabym wam podziękować za pomoc, którą nam tutaj dajecie i że jesteście z nami, zaczęła. Chciałabym powiedzieć wam o czymś bardzo istotnym. Po przylocie tutaj Oliwier został poddany badaniom genetycznym guza, z czego on jest zbudowany. Guzy MRT posiadają w swoim DNA bardzo niebezpieczny gen SMART CB1, kontynuuje, zdradzając, że genu nie wykryto w organizmie jej syna. Początkowo u Oliwiera po przylocie okazało się, że on tego genu tutaj nie ma. Wszystkie dzieci, które zmarły na tego raka w Polsce, miały ten gen, dlatego lekarze po wcześniejszej diagnozie, która została postawiona, postanowili, że zbadają to jeszcze raz, żeby mieć pewność na 1 000 000%, że on tego śmiertelnego genu nie ma, wyjaśnia i zdradza, że czekają na wyniki badań. Czekamy na te wyniki, czy ten gen jest tam, czy nie. Po to, żeby mieć potwierdzenie. I dlatego też nie chciałam wam o tym wcześniej mówić, mówi dalej, następnie podsumowując optymistycznie. A co za tym idzie? Idą lepsze rokowania. Jeśli okaże się, że Oliwier tego genu nie ma, Oliwier ma większe szanse i większe rokowania są na to, że wyjdzie z tego, tłumaczy i ujawnia, co wtedy nastąpi. Zostanie usunięte pół wątroby razem z guzem i będzie mógł wrócić do normalnego dzieciństwa i normalnego życia. Na koniec zapowiada, że będzie na bieżąco odzywać się za pośrednictwem Instastories i dzielić informacjami na temat dalszego leczenia chłopca. Będę was informowała na bieżąco, jak tylko otrzymam potwierdzającą diagnozę z laboratorium. Na pewno wam powiem. Wierzę mocno, że Oliwier tego genu nie ma i że intuicja matki nie zawiodła. I że decyzja o tym, żeby przylecieć do Izraela i zbadać moje dziecko w innym szpitalu, żeby potwierdzić diagnozę, była najlepszą decyzją. Dziękuję wam za wsparcie, kwituję.